A dzisiaj chciałabym Was zaprosić do miejsca dla mnie szczególnego. Do miejsca, o którym często mówię, często wspominam. A to miejsce znajduje się w moim parku. <clears throat> Staram się do niego przychodzić, kiedy mam gorszy dzień, kiedy chcę opowiedzieć o jakiejś książce, a na przykład w jednych miejscach jest bardzo dużo osób, albo po prostu pobyć w ciszy, pomyśleć, odpocząć, będąc z ludźmi, ale być jakby, jakby samej. To miejsce, które Wam teraz pokazuję, to jest mój zakątek pana Gorszewskiego, Cevenole Marka Żaromskiego. Osoby, które czytały Cevenole, wiedzą, kim był, kim był pan Gorszewski. Wiedzą, o czym jest książka i wiedzą, że ja tą książkę pokochałam. Mija rok mojej przygody z Cevenole. Do książki wracam co jakiś czas, dlatego że okazuje się, że pojawiają się nowe osoby, które o tej książce nie słyszały. A jest to książka piękna, mądra, wzruszająca i pomimo, że została wydana jako kryminał w wydawnictwie S P, ja uważam, że ta książka powinna zostać wydana jako opowieści z wiary. Wtedy trafiłaby zapewne do większej, e, liczby czytelników, ale to nie my decydujemy, ale wydawca. A to tylko mi tak troszkę żal. E, mam nadzieję, że, że ci z Was, którzy jeszcze nie czytali, tam na dole jest staw, w którym pływają kaczki i fontanna. <clears throat> A tutaj jest zakątek pana Gorszewskiego. Jest cisza, spokój, śpiewają ptaki. Czasami przejedzie samochód, bo niestety tutaj jest obok droga. Ale tutaj się można poczuć jak w lesie.
Można sobie przysiąść na trawie. Oczywiście nie teraz, kiedy dopiero padał deszcz i wszystko jeszcze pokrywają jego kropelki. Mniej ludzi tutaj zachodzi, każdy chodzi tamtymi alejkami, ale proszę, czyż nie można się tutaj poczuć jak w lesie? Posiedzieć, posłuchać ptaków, pozwolić, aby nasze myśli spokojnie płynęły, pomyśleć o przeczytanej książce. Bardzo lubię tutaj przychodzić i opowiadać o niektórych książkach. Mogę się skryć przed tym światem tam na dole. Bo żeby zejść na dół, trzeba zejść po schodach. To jest taka górka. Na takim jakby tarasie to miejsce się znajduje. Czyż nie zachwycające miejsce? A tam znajduje się druga część zakątka pana Gorszewskiego. Niestety te biedne drzewa.
A przy okazji pokażę Wam część naszego pięknego parku, do którego przyjeżdżają również mieszkańcy innych miast sąsiednich, aby pochodzić po naszym parku. Ja chyba muszę trochę przyspieszyć. Latem tu wszystko pięknie kwitnie, tu jest taka feria barw. Czyż nie jest pięknie? I zachęcam, sięgnijcie po Cevenole Marka Żaromskiego, wydawnictwo S P. Dużo dobra.